No tak, słuchajcie, tutaj nagrałem filmik też z Austrii, tutaj takie skały są australijskie. Właśnie tutaj jestem przy tych skałach australijskich, jak widać, tu jest taki las. Tu jest też, gdzie można podziwiać właśnie takie coś, nawet jest, gdzie można podziwiać przy górskich tych skałach australijskich. No i ogólnie tak mówię, i jak i do opiekunki, do Kasi, i do mojej siostryski. No i to byłoby na tyle. Właśnie to, co miałem pokazać, jeżeli chodzi o Austrię. No. Tu macham ręką do was. No, teraz tam idę tam do sąsiadów, żeby nie pojechali beze mnie. No właśnie, bo jeszcze mnie by zostawili. Ja musiałby, kurde, wtedy sam dopiero by byłyby, ale oni by mnie by nie zostawili. Przecież te oni jakby byli odpowiedzialni, jest odpowiedzialni za mnie. A tylko tak jeszcze dokładnie nagram. Ten lasek tak pięknie, super pięknie. No, tam widać domy, ale to tak niby tych domków się nie zobaczy, bo to są zasłonięte lasem. No ale tak ogólnie można podziwiać wiele, jeżeli chodzi o to. No to byłoby na tyle. No. Pozdrawiam gorąco. No, wszystkiego dobrego życzę wam wszystkim. No i właśnie teraz idę do sąsiadów, właśnie, bo, no właśnie, bo tak idę tam na boisko pokopać trochę z Tymkiem, nie, piłkę, nie wiadomo. No. I to by było na tyle. No.